Będąc w Toskanii rok temu na jesień, obiecałem sobie, że muszę w tym miejscu spędzić więcej czasu w siodle.
Ma che buio stasera.
No bo niestety udało mi się przejechać tylko jedną trasę przez około godzinę, może półtorej. No ale w tym roku, oj, w tym roku było dużo przyjemniej.
E già da un po' sono in strada con il capo.
Serwus, moi drodzy! Witam Was dzisiaj już w miejscu docelowym. Tu, gdzie moja podróż majowa się kończy, trwa, no i po części też zaczyna, bo jeszcze jeden mocny przystanek przede mną. Ale zanim pojadę w upragnione miejsce, najpierw trzy dni jeżdżenia w pięknej włoskiej Toskanii. W miejscu, w które chcę Was bardzo, ale to bardzo zabrać. Jest to mój drugi pobyt tutaj w przeciągu, no w zasadzie dziesięciu miesięcy. I może śmiało powiedzieć, że zakochałem się w tym miejscu. Pod wieloma względami. Dziś testuję dla siebie, dla Was podjazdy po, po stronie miejscowości Montecatini Val di Cecina. Cecina, sorry. Mój włoski jest bardzo słaby, a w zasadzie żaden. I tę miejscowość widzicie gdzieś za mną. Po lewej, mojej lewej, znajduje się Volterra słynna. Przepiękne miasto.
A trasa dzisiejsza, którą sobie przygotowałem, <laughs> no cóż, do lekkich nie należy. Cztery podjazdy, łącznie up prawie tysiąc siedemset metrów na osiemdziesięciu kilometrach. Toskania niby płaska, a gdzie tam płaska? Same wzniesienia do pięciuset metrów, góra, dół, cały czas. No pięknie jest. Pogoda? Jest połowa maja. Dziś pierwszy raz trzydzieści stopni. Na szczęście dla mnie zaszło słońce, więc mogę trochę spokojnie jechać. Aczkolwiek ja uwielbiam upał. I w upale mi się świetnie jeździ. No ale popatrzcie sami na te widoki. To miejsce po prostu mnie zauroczyło. Jest przepiękne. Jest zielone wiosną, złote latem, a jesienią nieco księżycowe. Ale widoki... O, ale, ale, ale! I właśnie tak tu się jeździ. Cały czas. Kolarze są tu pozdrawiani. To nie jest pierwszy raz, to nie jest wyjątek. Tak tutaj jesteśmy traktowani. Jesteśmy przyjaciółmi na drogach. I to czuć. E, pomiędzy scenami, które wam pokazuję, mm, bardzo krótka przerwa, bo mam dzisiaj niezwykle mało czasu. Mm, jeszcze do zrobienia pięćdziesiąt kilometrów, a jest już a, osiemnasta trzydzieści, a dzieci trzeba oczywiście uśpić. Mm, trasa dzisiaj, <laughs> no można powiedzieć, że górska, bo mam prawie tysiąc siedemset metrów w górę na osiemdziesięciu kilku kilometrach. No widać. Ja <laughs> Moi drodzy, znajdujemy się chyba dzisiaj na... Nie chyba, znajdujemy się w drugim najwyższym punkcie. Pierwszy jest tam. Na niego właśnie jedziemy. A widok? No sami ocencie. Wieczór w Toskanii. Ptaki śpiewają. Cisza. Coś obłędnego. Jedyna rzecz, której mi teraz brakuje, to woda. Bo jak się okazuje, w miejscowościach, które dzisiaj, za, o które zahaczałem, nigdzie nie mogłem po drodze znaleźć żadnych hydrantów, więc jestem troszeczkę spragniony i szybko szukam jakiegoś wodopoju i startuję już z powrotem na Montecatini. Jeżeli widzicie wiatraki, to tuż obok nich znajduje się Montecatini Val di Cecina. No i do niej wracam jak najszybciej.